Z obrazem i na końcu ona się pożegnała i poszła i to było coś nieprawdopodobnego. Musiała, musiała zejść, bo jej się skończyła bateria.
Tak śpiewała?
Bardzo ładnie, tak.
To ja tego nie widziałem, ale ja widziałem...
To miałeś szczęście.
Ja ci zaraz za chwilę ci opowiem, co widziałem.
Zobacz, kotek goni tego, kotka. No to zobaczmy następny fragment może.
Idą, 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 idą.
Cześć, dzień dobry panowie bezrobotni.
Dobry.
Są trzy dobre wiadomości.
Hurra! Hurra! Hurra!
Pierwsza wiadomość, roboty będą kontynuowane.
Hurra!
Hurra, hurra, no, no właśnie.
Hurra, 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 no.
Druga wiadomość jest taka, że przyjechał wójt, przywiózł szmal i tak jak się umawialiśmy, stuwa dziennie będzie.
Zaraz, miało być sto pięćdziesiąt.
No jest sto pięćdziesiąt, no a to? Co?
A to szpadelek, gumiaczek.
Jak łajzy macie wyglądać?
No ale gumiaki za duże, panie.
Za duże te gumiaki, no to koguty są. Ale za darmo!
Ale za darmo!
I wiadomość trzecia, że po tej brudnej robocie przyjdzie robota czysta, u wójta trzeba będzie wybudować saunę, basen i kort.
Kort. Tak jest.
No.
A ponieważ to czysta, lekka robota, to będzie po osiemdziesiąt.
Ale z herbatą.
Z herbatą tak jest. Każdy będzie sobie mógł przynieść herbatę.
No.
No dobra.
Do, do roboty, jak to mówią.
Tak, nie traćmy czasu.
No dobra, no robimy.
Wojtku, a powiedz, czy jakieś nowe żarty przywiozłeś z wakacji, bo ja nic nie przywiozłem.
I ona mówiła tak. Aaa, aaa.
No chwileczkę, ale to latoja, ale...
Do latoja, tak. A żart słyszałem, proszę ciebie, tylko mogę ci powiedzieć nawet. Do recepcji w hotelu schodzi gość i mówi: zasłałem łóżko. Recepcjonistka mówi: dziękuję. A on mówi: płoszę.
No ale dlaczego?
Co?
Dlaczego on mówi płosze? Przecież tak się nie mówi.
Nie, ona powiedziała dziękuję, a on chciał powiedzieć proszę, ale powiedział płoszę.
Przejęzyczył się?
Nie, tylko on zszedł, żeby po prostu poinformować, ale no miał, nie wszyscy wszystkie mówią litery, no.
Dlaczego?
No bo na przykład jak dziecko jest, to czasem nie mówi czy, tylko cy. A
No ale przecież dziecko w hotelu.
nie, on był dorosły, ale on innej litery nie, nie mówił. To może jakiś fragment z tych, z tych naszych śmiesznych rzeczy. To.
Już są, panie doktorze. Prosimy, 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 drodzy goście, prosimy.
Dzień dobry. To ci Dzień dobry.
A, to pan. Tak, dzień dobry.
Ja przyjechałem w sprawie próbek biegaczy.
Wiadomo.
Biegacz. My tu mamy wszystko jak w pudełeczku. Biegacze. A nie, przepraszam, to łyżwiarz.
A po czym pan poznał, panie profesorze?
Bo zimne bardzo.
Aha, to.
O, tu biegacz.
Ojej, chyba jakiś chory bardzo.
Co? Nie, nie, to przy pobieraniu przyciął sobie. No. Ale to zaraz zrobimy za jakąś godzinkę, bo mamy nawał roboty.
Aha. No.
A co, co jeszcze, co jeszcze?
I jeszcze z naszym juniorem Józiem.
No ale to Józio, Józio, już trzydzieści próbek jego badałem, taki sam wynik był.
trzydzieści trzy, panie.
Koksuje się, trzydzieści trzy, koksuje się jak nie wiem to.
trzydzieści trzy, panie redaktorze. Gdzie? Ja tylko kropelki do oczu brałem, panie profesorze.
Kropelki do oczu? Kropelki do oczu? To gdzie se pan to wkraplał?
No do oczu, przecież chyba sam wiem najlepiej do czego sobie.
Dobrze, o tym nie będziemy dyskutować.
Właśnie chciałbym zaznaczyć, że dwie próbki były negatywne.
A zaraz. Siostro, pamięta siostra? Te dwie negatywne?
Oczywiście. Nasz kot Mruczek i ta następna też Mruczek.
O, od kota wzięte. Podmianka i chcecie z nas zrobić przestępców? Pewnie, że kot to nie bierze dopingu. Jakoś go nie widziałem ostatnio.
No bo go wypuściłam na wolność.
No i dobrze, nie będzie szachermacher mi tu ze zwierzętami robił.
To, to może ja taką mam ostatnią próbkę Józia no, od, oddał na korytarzu, bo nie chciał przy siostrze tutaj przed wejściem.
Co to jest? Ja znam pana próbki.
Na korytarzu?
Tak.
Niech siostra weźmie szmatę i tam wytrze po nim. Pan mi też próbkę przyniósł ostatnim razem.
No, no właśnie.
I co? Pijany był.
Jak to pijany i rekord Polski?
Jak to, jak to pijany? No to pijany.
Rekord Polski, bo pijany, tylko dlatego pobił.
Trzy i osiem.
To co mu za to grozi?
No, prawo jazdy na pewno mu zabiorą.
To jak będzie dojeżdżał na trening?
Ja nie wiem.
Tramwajem.
O. Dobra. I dziękuję, proszę mi nie nachodzić, bo to dezorganizuje moją pracę. Owszem, mogę to przebadać w drodze wyjątku, ale wynik nie zależy od naszej umowy, tylko od tego, co wykażą odczynniki. Niech siostra uważa! No.
Tu herbata.
Pożegnaj się, Józiu. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. I radzę, Józiu, nie pij więcej.
Nigdy nie piłem.
Nie, on do oczu tylko. Niech siostra zerknie, co on tu przyniósł.
Które to?
To.
Prie.
Nie. Mazowszanka. Mniej, mniej nagazowana jest.
A, to, to, to miłe, że krajowego używa.
<laughs> No właśnie.
Witam w naszej kuchni pełnej niespodzianek. Witamy pana Wacława. Dzień dobry się mówi, panie Wacławie.
<laughs> Dziękuję, że mi pan przypomniał. Jakoś się zamyśliłem. Dzień dobry.
W naszej kuchni dzisiaj porozmawiamy o potrawach z gri.
Z grzybów.
Gdyby było z grzybów, to bym powiedział z grzy, a nie z gri.
No właśnie, czyli źle pan powiedział. Trzeba było powiedzieć z grzy, skoro to jest z grzybów.
Ale to nie jest z grzybów.
To dlaczego pan od razu nie powiedział, że to nie jest z grzybów?
To powiem od razu o potrawach z grilla.
Przepraszam, ale wydaje mi się, że wymawia się to grill.
Dlaczego tak pan sądzi?
Bo ja tak to wymawiam zawsze.
A to może nie o tym samym mówimy?
Grill. O tym samym. To jest taki piekarnik na podczerwień. Taki rożen elektryczny, co to można bez tłuszczu piec, bo na skutek tych promieni, tych podczerwonych.
Nie, nie, nie. Ja mam na myśli, panie Wacławie, grill klasyczny na węgiel.
A, węgiel, skała osadowa organiczna, tak? O to panu chodzi.
No, w tym wypadku...
O barwie od brunatnej do czarnej. Powstała głównie w, w górnym karbonie, w permie albo w trzeciorzędzie.
Proszę? Tak, ale to ja nie chciałem...
Z, z resztek substancji roślinnych. O, proszę. Z, z domieszczek produktu ich rozkładu albo z substancji mineralnych.
Yy... Dziękujemy, panie Wacławie, bardzo. Ja nie chciałem o takim właśnie węglu mówić.
Kopalina palna, stanowiąca bardzo ważny surowiec, bardzo ważny surowiec energetyczny i chemiczny, zwłaszcza w Polsce w latach siedemdziesiątych.
Dziękujemy bardzo.
I taki kawałek skały na przykład wydobyty z kopalni, to też jest węgiel, prawda?
Tak, oczywiście, panie Wacławie, ale nie o...
A jeszcze taką ciekawostkę panu powiem na koniec, że w przyrodzie nie tylko brunatny węgiel występuje, ale również biały węgiel. Tylko że on jest bardzo trudny do, do, do spotkania.
Tak.
To tak jak kwiat paproci.
Tak, ale my nie o takim węglu właśnie mówimy, bo węgiel używany do grilla to węgiel drzewny, czyli jak sama nazwa wskazuje, zrobiony z dy.
Yy, mógłbym panu ułatwić, bo jakoś się po, pogubiłem.
<laughs> Oczywiście łatwiej panu i telewidzom, zrobiony jest z tego, z czego krakowianka jedna miała chłopca.
A miałem chłopca z, z Wrocławia.
Tak, oczywiście y, węgiel drzewny wcześniej rozgrzewamy, ja to zrobiłem w domu, żeby nie y, przedłużać. Y, następnie możemy włożyć odrobinę y, polędwicy, y, schabu,
A pan co włoży, panie redaktorze?
odrobinę paróweczek, żeby nie przedłużać. Y, przy tym jeszcze wołowiny, y, tak, denaturatu.
Też można?
W żadnym wypadku nie wolno lać na rozgrzane ognie
Dlaczego, panie redaktorze?
A dlatego, panie Wacławie, że przede wszystkim taki ogień nam zepsuje całe nasze jedzenie. Proszę, ja może pokażę do kamery, jak wygląda taka paróweczka. To jest czysty węgiel, prawda?
A, węgiel, skała osadowa, ale
<laughs> My już wiemy, co to jest węgiel, panie Wacławie. A przy tym te spalone resztki pana ciała, czy też włosów, ewentualnie odzieży, mogą nam...
uniemożliwić spożycie?
Tak jest, oczywiście.
I zakłócić estetykę?
No, estetykę wspólnego spożywania z grilla potraw. Dlaczego? Niektórzy...
Gryla.
Smacznego.
Wiesz co, bo jak mi tak opowiadałeś o tym Sopocie, to sobie przypomniałem, że ja zobaczyłem samą końcówkę yy, i no, samą końcówkę tego festiwalu zobaczyłem i to mi się tak skojarzyło, bo kończymy już niedługo nasz program i,
Tak. A zobaczyłeś jednak. Mhm. Ale tylko na, na dwa tygodnie, bo potem...
i wiesz, co jedna pani powiedziała przez mikrofon? No, tak?
Znaczy do, do, ze estrady do tych, do ludzi. Nie.
Zakańczam festiwal.
No bo już był koniec.
Zakańczam, powiedziała festiwal.
No ale to powiedziała na początku festiwalu, czy na końcu?
Nie, powiedziała zakańczam festiwal, to może my zakańczamy nasz program teraz.
Bye! We love you! We love you! Sopot!
Yeah!
Ah!
Yeah!